Siemaneczko wszystkim, z tej strony WBszakal. Właśnie wam pokażę mini kamerę, jak wygląda. O, naprawdę jest malutka w moich palcach. Tu mamy przycisk do włączania. Tu po włączeniu zmieniamy na nagrywanie. Gdzieś tu karta była. Nie z tej strony. O. A z tej strony mamy wejście na kartę pamięci i wejście micro USB. Tu mamy kartę pamięci 32 GB. No. A z tej strony mamy chłodzenie. No. Wewnątrz jest wbudowany akumulator. Zaraz wam pokażę, że ta kamera działa. Dobra. Może o. Tu mamy lampkę, która pokaże nam, że o. I teraz działa kamera, tak? A teraz włączymy nagrywanie. Tym przyciskiem drugim. No i teraz się wszystko nagrywa. Dobra, wyłączyliśmy nagrywanie. Mniej więcej tak wygląda <clears throat> mini kamera. Może uda mi się pokazać bliżej. O, dobrze. No. Klips do zapinania. To zaraz wam pokażę mniej więcej. Może się uda zapiąć. O. I tak mamy zapiętą. I możemy sobie wszędzie ją przyczepić. Także tak to wygląda. Jeszcze zaraz wam pokażę dołączonych kilka zdjęć. Także oglądajcie dalej.